Siema, witam was w kolejnym odcineczku z CSGO Skins. Wiadomo co, wiadomo gdzie, wiadomo po co, nie? Wiecie, jak jest, widzowie. Otworzymy sobie dzisiaj, kurwa, skrzyneczki eventowe. Zaczniemy od tych najtańszych, może coś poleci. A aktualnie budżet, kurwa, nie jest najlepszy. Może sobie podbudujemy go na tych właśnie tanich. Może coś się tu uda, kurwa, zgarnąć. Gdzie jest ten tek? Ja ślepy jestem? Tu jest, no, gówno. Ale droższe niż skrzyneczka. To najważniejsze, bo się zwraca, tak? Ma się zwracać, ma być profit. Więc no, tu nie ma profitu, <laughs> niestety. PCGRN, kurwa. On w jakimś tam lepszym stanie coś jest warty, no ale nie tyle co skrzynka, no. Tak, jest evencik Snowblast Case, znaczy Snowblast Case, kurwa, to jest skrzynka. Event jest Firework coś tam, nie pamiętam nazwy, po tej skrzyneczce zaraz sprawdzimy i wam jeszcze raz powiem nazwę tego eventu. Bo jestem, kurwa, odklejony i nie potrafię przeczytać przed. Firework Frenzy, a jak już wyszliśmy z tej skrzynki, to wejdziemy sobie na tą. Skurwysyn. Green A Plus dropił. Analog Input. Jest najgorzej. 3,30 tylko. No nie jest najlepiej. Chyba na boosterku sobie pootwieramy, kurwa. Chyba na boosterku, to nie ma co. 5,80, no dawaj boosterka. Dawaj boosterka, może w końcu mi na odcinku coś zdropi fajnego, bo tak, kurwa, to jest kaplica, nie? Nic mi naprawdę nie chce lecieć na tych odcinkach. Jest masakra. A tak ostatnio na live'iku mi gucik zleciał. No ale oczywiście poszedł na sprzedaż i przekręciliśmy go całego w gambling. Bo nie mamy zahamowań, nie pierdolimy się. Dobra, lecimy z nextem. Co tu będzie? Oj, daj epicenter, epicenter, kurwa no. Zawsze chuj mi w dupę. Zawsze. Nic mi nie da. Znasz <laughs> życie, nic mi nie da. Przepierdolimy wszystko. Bo tak to, no dawaj tego diskotecha, no. No dawaj, dawaj. No i nie daj, kurwa, jak zawsze. Wicked Sick? Będzie chociaż to? No co ty? No co ty? Co mi tak pluje do dupy? Chyba 3 pod rząd miały być różowe skiny i normalnie mi plują do dupy. Otworzyli mi anal i plują tam. Normalnie, kurwa, tyle śliny, ile mogą. No, to Fever Dreamek. W dobrym stanie chociaż, no, zadyszkę. No jest, kurwa, najgorzej. No, se przeleć, se przeleć. Tak mnie ruchaj w dupę. To może tu. Teraz tutaj leci. Tutaj leci Hybrid 5-7, który jest chuja warty.
Aż grube 3,65. No jakby było bez kropki, to by było ten, bez przecinka to by było fajnie, nie? Ale że jest z przecinkiem, to nie jest. No, szkoda, że 3 razy pod rząd nie mogło mi tak przelecieć. O, i 5-7 hybrid. 5-7 hybrid, tak jest. <laughs> Mamy to, widzowie. Ja pierdolę, no nie wierzę, żeby tak kurwa dostać na dziurę, nie? Nic nie zdropić. Nic. Kompletnie nic. I patrz, przeleci na Fever Dreama. Patrz, kurwa, no nie wierzę w to. Niesamowite to jest, nie? <laughs> Nic mi nie O! Dobra, chociaż to CZ kurwa się zwróciła. Pierwszy skin, z którego wyszliśmy na plus w tej skrzynce, na boosterze. Wcześniej chyba się o, i drugi. No i widzicie, no i to się szanuje, jednak nie chuj mi w dupę, teraz zaczęło oddawać. To już mogło dać, bo lepszy stan chyba jest. No, a nie, Factory New, lol. Czemu tam taka fajna różowa była? O. Nie, to nie jest taka fajna. 3,40. Nie wiem, tamta mi się bardziej podobała. A musiała mieć gorszy stan, skoro ta była Factory New. No nic, Moonrise'ik, Factory New chociaż? Well worn, no nic. Tak się czasami zdarza. <laughs> No ja naprawdę tutaj nic konkretnego nie zdropię. Serio? Wszystko przeleci? Wy tak for real? Kurwa, ze mną? Tu w kulki gracie? CZ? Factory New chociaż? O, field tested? <laughs> To nie, no to jest kurwa... Ej, nie, no to jest żart jakiś. To się nie dzieje. A ile to na Jesterze? 400 zł. Ja pierdolę, ty. Widzowie, wy to widzicie? To jest kurwa... To jest żart jakiś. Czy to się nie dzieje? No, Queen. No ale co, Factory New? Nie, Minimal Wear 5,20. Nie, no to się nie dzieje. Szalona ósemka. Ja pierdolę, tutaj to się nie dzieje. Dobra, idziemy tutaj na Pyrokejsika. Na boosterku. Może tutaj coś odda w końcu. No nie, no i od razu <laughs> przelatuje. Nie wierzę w to. Jaka chujnia z grzybnią. Vision? Nie, przeleci. Nie, to jest <laughs> niesamowite. Vogue? Nie, też przeleci. Znowu, wszystko <laughs> przelatuje. Czy to jest kurwa jakaś masakra? O, fosfor. Chociaż tyle. No jak w dobrym stanie, no to stówka będzie. No nie, nawet się skrzynka nie zwraca. Ej, nie. <laughs> No to nie wierzę. Nie wierzę w to, co widzę.
Nic nie dropi. Totalnie nic. O, no dobra. 39 zł. Szaleńcze 39 zł. Factory New? Field tested. 30. Zaraz się wyczyścimy. Vogue? No gloczek, ale ile on jest warty? 8 dych Factory New, chociaż tyle. Chociaż tyle, kurwa, bo to jest, kurwa, masakracja, nie? Jak to mówią młodzi ludzie. Factory New dasz chociaż? Minimal wear. Chociaż się skrzynka zwróciła. Ej, to jest... Ja jestem załamany, nie? Ja jestem załamany, to się nie dzieje, ja nie wierzę własnym oczom. No teraz dwa różowe pod rząd, chociaż to... Coś poleci przynajmniej, nawet się skrzynka nie zwróciła. Ja pierdolę. Ja PD. O, pokazało, że mi poleciało. Nice. O, to też mi poleciało, klasa. Tylko to, że nic z tego nie chcę polecieć, nie? 5 dyszek, wróciła się skrzynka, niesamowite. Oj, czego ja się spodziewałem, się zatrzyma, ta. Głupi ja, kurwa. Jakby to mi chociaż spadło. Chuj, no rękawiczki nie będą. Nie no, jest kurwa, jest masakra. Jest masakra, widzowie. To się nie dzieje. Ej, to się nie dzieje, nie? Naprawdę. Nie no. Wszystko tak po prostu w pizdę? Chuj. Co? No to są dwie takie, kurwa, <laughs> chociaż otworzymy, nie? Ja pierdolę. No i wszystko tak po prostu w pizdę, tak po prostu. Dzisiaj nie dla DioxxxA skinki. Dzisiaj nie dla DioxxxA. Dzisiaj rozdajemy wszystkim innym, chyba na to wychodzi. No dobra, no to będzie jeszcze jedna i chyba będziemy się żegnać po tej skrzyneczce. O, Nemesis w dobrym stanie chociaż? Dobra. Jeszcze walczymy. Oj, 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 oj. Nie wiem, gdzie to jest, ale jeszcze walczymy. Tu trzymamy gardę jeszcze sztywno, kurwa. O, chyba po gardzie. 69. Jak teraz nic nie leci drugiego, no to została nam przedostatnia skrzynka prawdopodobnie. Daj coś, proszę cię. Sandbiraż, gdzie to jest? Tutaj. 58. <laughs> No jest kurwa tragedia. Ostatnia skrzynka. Gold Bismuth, gdzie to jest? Tu. 26 zł. Nie, no i musimy wrócić tutaj. A tutaj nie chciało nam nic dać. No, da nam downtown na 10%.
No jest masakra, no. Jest masakra, opening nie oddał, niestety. Ostatnia skrzynka, widzowie. No to chuj. No to... O! Jednak to jeszcze nie koniec. <laughs> To jeszcze nie koniec. No i teraz mi da. Zaraz będziemy kręcić pół godziny odcinek. Teraz dało, a teraz zabierze. Nie, no weź, jaj ze mnie nie rób. Dobra. Teraz oddajesz, tak? Teraz zacząłeś oddawać. Przeleć, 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 przeleć. No, aj, aj, aj. Teraz? Teraz Wild Child. A w dobrym stanie ile? 140. Ale nie jest w dobrym stanie. No nic, albo zero, albo wszystko, nie? To 40, dobra. Za 4 dyszki skrzynka. 44 dokładnie. G2A case. Lecimy w to. Albo wszystko, albo nic. No 3 dychy. Może w lepszym stanie. 50. Jeszcze raz to samo. Znak atak? <laughs> Nie, znowu digielek. 51. Znowu minimal wear. O, stój, stój, stój! Nie! Kurwa, jakbyśmy takim detraitorkiem skończyli. No. No jest najgorzej. To ja się z wami, widzowie, żegnam właśnie takim uroczym akcencikiem, chociaż na koniec nam się udało. Pamiętajcie, sub, łapka i komentarz. Za komentarz 10 stycznia będziemy losować skinek na odcinku, wszystko będzie wrzucone, kto wygrał. Zgłoszę się po trading w komentarzu i na razie cześć, trzymajcie się.